Yo, siemano, z tej Roksek na kolejnym odcinku na Minecraft, a w dzisiejszym odcinku gramy w Combat Rift. Jest to taki unboxing simulator, tylko nowszy i będzie ogólnie nawalał jakieś zombiaki, więc oczywiście oglądajcie ten film do końca. I z tego, co słyszałem, to jest całkiem dobra gierka, więc jeżeli chcecie kolejny odcinek z tej gry, to możecie tutaj zostawić łapkę w górę i subika, a my, słuchajcie, już lecimy. Ogólnie, jak widzicie, mamy taki mieczek, jakiś słaby chyba to jest. Okej, to mamy gobliny. Dobra, dobra, pokonajmy sobie go. Ej, on też mnie bije, ale dobra, pokonałem i dostałem trzy czaszki, spoko. Teraz te czaszki możemy sprzedać i dostajemy chyba kasę, tak? To tak działa? Tak, to działa, dobra. To ogólnie muszę, na co ja tutaj muszę zbierać kasę? Tu mamy jakieś jajka za gem i za Robux, o tak, za chwilę sobie to kupimy, to wygląda bardzo ciekawie. Ale na co ja mogę tej kasę wydawać? Okej, mamy jakieś rewardy, dobra, weźmy sobie to. Okej, dobra, dostałem. Co to? Jakiś lepszy miecz dostałem. Co to za miecze są? Dobra, ile one biją? Dobra, ten plus dziesięć, plus dwadzieścia dwa, plus siedemnaście, plus trzynaście. Dobra, biorę ten, spoko. I słuchajcie, mamy jakiś mieczyk lepszy. Ej, jaki on jest dobry chyba już. Okej, ile on bije? Po dwadzieścia dwa! Dobra, Iron Sworda dropnąłem, co jest? Okej, on bije trzynaście. Ej, to czemu to takie słabe mi dało? Nie, do tego nie potrzebuję. Lecimy dalej, słuchajcie, rozwalamy. Ej, w ogóle o co tutaj chodzi z tym shopem? Jeden mamy, spoko. Zakręcić możemy, dobra, kręcimy. Uwaga, co wleci? Proszę, żeby było coś dobrego. Proszę, proszę, proszę. Dwa razy speed na otwieranie, ale po co mi to teraz? Najgorzej, nie, no nie wierzę. No ale dobra, no dostałem. To w ogóle to jakiś shop mamy. Jakie soule tu są? Co? Aha, że więcej miejsca dostajemy. A dobra, to ogarniam, to tutaj więcej miejsca ulepszamy, spoko, i rangi. Dobra, aha, muszę kolejną mapę odkryć, okej. Dobra, to może na start sobie kupmy tego peta za pięćset robuxów, jasne, kupujemy to. Proszę, żeby to było coś dobrego. Uwaga, uwaga, co wleci? Mamy rera, czy to jest najsłabszy? Nie, to jest ten czwarty najlepszy, dobra, i jakie on ma staty? W ogóle co, co ja dropnąłem znowu? Okej, jakieś dwa razy lag, no spo-, no serio teraz? Nie mogę dać tego przed chwilą, to bym miał więcej szans. Nie, no nie wierzę, dobra, i gdzie są te pety? Jakie on ma staty? Razy dwadzieścia dziewięć i razy dwadzieścia, dobra, bierzemy to. Jaki fajny pecik, dobra, ile on teraz będzie bił? Czy ja będę więcej bił? Nie, chwila, co ja będę do-, więcej dostawał? Level upa dostałem, co jest? I w ogóle ile gemów? Okej, czyli on upgrade'uje ogólnie sela chyba tak, co? Okej, dobra, teleport i uwaga, ile dostajemy? Ile ja hajsu dostałem? Co jest? trzysta hajsu mam. To słuchajcie, kupujemy sobie. Które tutaj mogę kupić? Mogę to? Okej, kupujemy. To też sobie kupmy. To też, słuchajcie, kupujemy i dobra, buy all mamy. Dobra, kupujemy wszystko. No i słuchajcie, teraz mamy czterdzieści jeden miejsca na czaszki. Dostałem jakiś purple strong sword. Okej, co to jest? Czy to będzie dobre? Proszę, żeby to było lepsze. Plus dwadzieścia dziewięć, dobra, to jest o wiele lepsze. Ej, cze-, czemu ty mnie gonisz? Gościu, uspokój się, co jest z nim nie tak? Dobra, lecimy, słuchajcie, ile potrzebuję na kolejną mapę? dwadzieścia pięć tysięcy. Dobra, ja myślę, że sobie kupimy dwadzieścia tysięcy, sobie nazbieramy to. No i teraz to na łatwiźnie nazbieramy. Ej, nie no, gonią mnie, co jest? Czemu oni są szybsi ode mnie? Halo, nie, zostawcie mnie, zostawcie mnie, no. O, dobra, o, nie mogę tutaj wejść, ale nubki. Ej, mogę ich stąd bić? O nie, dobra, oni też mnie mogą bić.
O nie, najgorzej, teraz wyjść nie mogę. Ej, no halo, ja wyjść nie mogę, teraz sprzedajmy sobie może. Okej, ile dostanę? Proszę, żeby było dużo. Uwaga, ile dostałem? dwadzieścia jeden tysięcy, dobra, nieźle. Ale w sumie, słuchajcie, ja bym sobie jeszcze otworzył jeden ten, ten za sto i ile on tu kosztuje? dwieście pięćdziesiąt, dobra, kupimy sobie trochę hajsu, trochę tych gemów, albo nie, w sumie, po co ja będę kupował, ja sobie to kupię pierw. Okej, co wyleci, proszę, żeby coś dobrego. Starter, czy to jest dobre? Nie, niestety nie jest zbyt dobre, ajajaj, szkoda. Okej, ale zawsze, zawsze jakiś boost jest, słuchajcie, całkiem spoko. Da, w ogóle mam dwa te Strong Swordy, nie wiem co to daje, ale ja już teraz nazbierał trzy i będę mógł ewoluować go. Ale oni w ogóle tutaj padają już z tego miecza, patrz, już oni tutaj na strzała prawie padają. Dobra, tam w ogóle jakieś procy są, zauważyłem. A czy ja tego pokona, czy on mnie pokona? Uwaga! Nie, chyba ja go rozwalę, dobra. Okej, level piąty, w ogóle co to levele daje? Nie mam pojęcia. Okej, mam Crystal Knight Blade, co to jest? Czy to jest dobre? Plus sześć ile? Co jest, jaki to jest to? Ale on jest kozacki ten miecz. No słuchajcie, patrz jak on, no nie, no on pada na strzał teraz. Okej, weźmy sobie może jeszcze jednego tego peta, bo już mi na to stać. Napiszemy proszę coś dobrego, mamy startera, nie no, znowu jakieś słabe. Naprawdę znowu jakieś słabe, ajajaj. A dobra, no zawsze jakiś boost, słuchajcie, i lecimy teraz może na te najlepsze nawet w sumie. Może nawet damy radę ich pokonać, patrzcie jak my ich teraz niszczymy. Na strzała ich niszczymy, co jest? A do tych może nie na strzała, ale też nawet się dają łatwo. A dobra, żeby ich jeszcze bardziej rozwalić, to słuchajcie, ja bym sobie kupił trzy razy, nie, nie, co, ja tego nie chciałem, trzy razy damage, dobra, bierzemy trzydzieści dwa robuxy, okej. No i słuchajcie, teraz lecimy na tego, ile on ma, dziesiąty level, czterysta osiemdziesiąt życia, dobra, na dwa strzały myślę, że idzie. Nie, dobra, na trzy, słuchajcie, łatwiutko, dobra, dostanie jakiś dobry miecz z nich może, przydałby się jakiś dobry miecz, no dajcie jakiś do... Aha, no to nieźle. No, a może teraz jakiś dobry miecz? Nie, no znowu nic mi nie dał, naprawdę. Czemu oni mi nic nie dają? Halo, co to ma być? Dobra, może ty? A nie, on mnie chyba zabije. Czemu on tyle bije? W ogóle to jakieś weekly rewardy są, jaki kozacki miecz, jakieś pety. Ej, dobra, H P chyba się zwiększa, jak my level nabijamy, tak mi się wydaje. Czekaj, czy to prawda? Tak, to prawda, dobra. To słuchajcie, teraz będę w ogóle miał dużo H P. I w ogóle zaraz dwadzieścia pięć tysięcy mamy na kolejną mapę. Dobra, teraz ich pokonuję, tak o. No dajcie jakiś dobry miecz, no ja chcę jakiś dobry miecz, no to do halo, no. Czemu mi nie chcą miecza dać jakiegoś lepszego? Co to ma być w ogóle? Masakra. Ponabijam sobie trochę levela na tych zwykłych tutaj, na tych słabszych. Na nich więcej levela pójdzie. Bo ci serio już trochę dużo biją, a ja nie chcę tak zdedać co chwilę. Okej, mamy dziesiąty level już, dobra, teraz tylko powinienem rozwalić. Dobra, raz, dwa i trzy, dobra, leży, tylko gdzie jest jakiś dobry miecz, no halo. Nie no, walimy ten miecz, słuchajcie, mamy dwadzieścia pięć tysięcy, więc lecimy na kolejną mapę, jazda. Okej, ciekawe ile teraz będziemy to dostawali, czy w ogóle dam sobie radę tam, bo to też jest dobre pytanie. Okej, kupujemy. Nie no, pięć tysięcy za pierwsze to trochę drogo, nie powiem. Dobra, ile im będę bił, ile oni mają H P? siedem, to dobra, na kilka strzałów powinni zejść. O nie, ja też O nie, o nie, dobra, jest, leży, udało się. Okej, dobra, nie jest aż tak źle, tylko sobie sprzedam, spoko. Nie no, słuchajcie, mam pięć tysięcy jak pierwsze jajko tam. W ogóle da się to jakoś ulepszyć, jakoś Game Pass sobie kupić fajnego. O tak, dwa razy speed, tak, tego potrzebowałem, słuchajcie. I w ogóle dwa razy expo sobie kupy, czemu nie, będziemy więcej dostawać. Okej, no i słuchajcie, o wiele lepiej teraz biegamy. Dobra, kupiłem sobie to jajko. Uwaga, co wlecieć, będzie coś, coś dobrego, proszę. Kaman, serio? Nie no, naprawdę, że kaman. A nie, to jest dziewięć procent, dobra, to jest tak źle, okej, bierzemy sobie to. Nie no, razy siedem to już, słuchajcie, naprawdę nieźle. Dobra, tego sobie może usuńmy od razu, dobra, bierzemy tego. No i słuchajcie, rozwalamy tych tutaj. Dobra, to muszę sobie kupić jednak lepszy backpack, słuchajcie, bo w ogóle mam za dużo, za mały backpack mam. Okej, kupujemy? A, mam i wszystkie, no to kozak. Dobra, mamy dwieście miejsca. Tylko no jak mówię, no przydałby mi się jakiś lepszy miecz, naprawdę, no daj mi miecza jakiegoś dobrego, proszę, gościu. No, czy, czemu oni mi nie chcą dać miecza? Ej, co to jest Red Slicer? A, plus czterdzieści sześć, nie no, takie słabe, naprawdę. Czemu mi nie dadzą czegoś lepszego? Nie no, muszę tych rozwalać na razie, aż zdobędę jakiś lepszy miecz z nich. Bo inaczej to nie ma co i w ogóle te H P jakoś wolno się regeneruje, to jest masakra. Ej, w ogóle ile rewardów mam tu do zebrania, co, czemu ja tego nie widziałem? Okej, dobra, trzy razy skulls, dobra, weźmy sobie to, to też sobie weźmy. Okej, trzy razy koń za pięć minut. Nie no, słuchajcie, takie dobre, okej, story jeszcze. I co tu dostałem? A, tu nic nie dostałem, trolują mnie. A nie, dostałem coś, dobra, tu jest kill pięćdziesiąt mobs i dostałem jakiś miecz. Co to są za miecze? Co ja za miecze dostałem? Ile ma? sto damage'a, dobra, bierzemy to. Nie, słuchajcie, jeszcze sobie kupię tylko tutaj jakiś backpack lepszy. Okej, bierzemy to, które mogę. No, całkiem spoko, dziewięćset miejsca mam. Dobra, czy teraz będę ich pokonywał tutaj? Co jest? Ona trzy strzały zejdzie, dobra. Niszczymy ich teraz. Mam jakiś sandaucze, co to ja dostałem? Okej, ile to ma? trzysta damage, co? Ile to ma damage'a? Dobra, ja teraz za strzała ich niszczę. Co jest, jak ja dobry teraz jestem. Dobra, weźmy sobie jeszcze coś kupmy. Jakiegoś peta. Okej, co wyleci? Uwaga, czy to będzie dobre? Proszę, żeby to było dobre i uwaga, mumia. Dobra, czy to jest dobre? No niezbyt, no słuchajcie, no to już niezbyt dobre jest. Okej, ale jakie to ma staty? W ogóle jakiś kolejny miecz mi dropił, dwieście damage'a, co jest? Nie no, razy dwanaście, no całkiem dobre, dlatego sobie usunę, spoko. I bierzemy, słuchajcie, tego, jazda. Teraz sobie lecimy po prostu sprzedać i w ogóle kupić jakiś lepszy jeszcze plecak. Mamy sto czterdzieści tysięcy jeden sprzedanie, nie wiem jak to się stało, ale słuchajcie, teraz tyle tego dostałem, że to masakra. W ogóle już osiemnasty level mamy. Ja tutaj zaraz stopkę wbijam, normalnie, tak o. Nie no, jak chcecie więcej odcinków z tej gierki, to ja chętnie, bo serio, bardzo fajna gierka, mi się mega podoba. Okej, dobra, lecimy dalej. Czy ja mogę tych już zniszczyć? Mogę ich zniszczyć, dobra, spoko, czemu nie? Ile ja im zadaję? W ogóle jakiś boss tu jest, ale on jest chyba za dobry jeszcze. To słuchajcie, jeszcze tego bossa nie bijemy, ale tych już możemy na spokojnie, znaczy na spokojnie nie, ale już możemy pobić. W ogóle max level mam, co jest? Jakim prawem to się stało? Chciałem już teraz zostać, zrobić jakieś rebirfa. Nie, no naprawdę, że rebirfa będę musiał robić. Jak się robi ranki? Okej, mogę kupić. pięćset tysięcy, dobra, kupujemy zaraz to. Dobra, już prawie mam, jeszcze słuchajcie trochę i będziemy mieli ciekawe, co nam da ten rebirth. Zaraz sobie to obczajmy też.
Okej, ale jeszcze bym sobie w sobie otworzył jednego peta, bo czemu nie? Brakuje mi z tej skrzynki jednego, dobra, to otwieramy, uwaga, czy będzie coś dobrego teraz? Mamy znowu mumię, nie, no słabiutko, no halo, co to ma być? Mega słabo. W ogóle drobno jakiś Sand Sharper, co to będzie? Czy to będzie jeszcze lepsze? Czy ten miecz będzie jeszcze lepszy? Co jest? On daje trzysta osiemdziesiąt, dobra, bierzemy go, słuchajcie. Dobra, lecimy na walkę z tym bossem, słuchajcie, rozwalamy tego bossa, okej? I giniesz, on, no prawie, prawie mi wyszło. Jeszcze ty, no niezbyt, ale prawie było. Dobra, słuchajcie, lecimy teraz sobie teraz sprzedać, okej. I myślę, że mnie już stać, tak, że da spokojnie mnie stać na pierwszą rangę. Okej, razy dwa czaszka i razy dwa gemy, dobra, kupujemy, no i słuchajcie, mamy, czy został mi ten miecz? Został mi ten miecz, to słuchajcie, patrzcie, lecimy teraz do tego. Gdzie jest ten gościu? Ten tutaj pierwszy? Elo, nie macie. Dobra, kolejnego nie ma, żegnam. Drugi level, trzeci level, słuchajcie, nabity. Teraz sobie szybko tutaj ponabijamy, czwarty level, no i łatwiutko teraz tu leci. Weźmy sobie jeszcze rewardy, okej, co my tutaj dostaliśmy? No tu mam miecz, a to pewnie słaby jest, więc tego nawet nie biorę, okej. I tu słuchajcie, mam trzy razy coinsy, spoko, autosell i razy dwa życie. Nie no, autosell tu będzie bardzo dobry, do... i coś teraz będzie sprzedawać? Dobra, sprzedaje się, ale dobrze, okej, weźmy sobie może teraz to, okej, buy all oczywiście, tradycyjnie. Na szybko, no i słuchajcie, teraz rozwalamy kilku gości i będziemy mieli kolejną mapę. O, już mamy, dobra, kupujemy. A nie, nie, chwila, jeszcze nie mamy. O, teraz już mamy, dobra, to kupujemy, słuchajcie. I mamy już tą kolejną mapę, witam ponownie. Okej, rozwalamy tego, spoko, rozwalamy tego. Nie no, jakby ich tutaj koksimy. Teraz słuchajcie, myślę, że warto iść sobie na kolejną, kolejną mapę tam. No za to za pięć milionów jazda, lecimy tam zaraz. Dobra, mamy kolejną mapę, słuchajcie, teraz jakiś winter i ile oni teraz mają H P? O nie, o nie, o ma... Nie, zostaw mnie, gościu, no! Jaki on jest dobry teraz, dobra, ile kosztuje tam jajko? Weź sobie pierw jajko, sprawdźmy. dwadzieścia pięć tysięcy, dobra, kupujemy ze trzy. A, nie mam Game Passa, dobra, to kupimy jednak jedno. Okej, teraz sobie otworzymy jeszcze jedno, spoko. Dobra, co to są Unkama? Nie no, to jest chyba dobre. Nie, dobra, tak pięćdziesiąt czy tam czterdzieści procent, dobra, niezbyt dobra. Uwaga, kolejne, proszę, żeby było coś lepszego i mamy znowu Unkama, nie no, słabiutko. Ale jakie oni już w ogóle staty mają, dobra, nie, ej, co, co ty tutaj, pecie, robisz? Ja ci tutaj nie chcę, dobra, elo. No to sobie sprzedajmy jeszcze, tego nie potrzebuję, dobra, bierzemy te. Nie no, te już całkiem dobre będą, słuchajcie. Te, słuchajcie, całkiem dobre będą, okej, rozwalamy teraz. Nie, no ja go rozwalam, normalnie, no. Nie, czterdzieści cztery H P mu zostało, nie wierzę. Dobra, teraz dam radę, na pewno się uda. Okej, raz, dwa, no i trzy. Nie, no brakuje mi tego jednego strzała, nie wierzę w to. Nie, to słuchajcie, chyba na skończymy ten odcinek, bo serio, ja go będę rozwalał pięć minut. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z tej gry, to słuchajcie, napiszcie w komentarzu, bo mi się mega ta gra podoba, więc pewnie nagram kolejny odcinek. Ale to od was też zależy, więc napiszcie w komentarzu. Dodatkowo, jak dotrwajcie tego momentu, to jeszcze możecie napisać hashtag miecz w komentarzu, to przynam serduszko. No i wpadajcie też sobie na Discorda, na Instagrama, do grupy głosowej. A my widzimy się już w kolejnym odcinku, więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!